Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym Platanowym Czwartku. Dzisiaj będziemy mówić o nowym firmware'ze dwa dwadzieścia cztery, który został wprowadzony do Proxim i Libre od wczoraj, od piętnastego maja i od razu spieszymy z informacją, co nowego w tym firmware'ze się pojawiło. Generalnie mamy w sumie trzy, może cztery takie nowości, które do tej pory nie występowały. Pierwszy element to jest sieciowanie dwa zero. O tym, że sieciowanie było już od dawna w systemach Platana, mogliśmy sieciować abonentów wewnętrznych. O tym, mam nadzieję, wszyscy pamiętamy. Co się zmieniło w tym sieciowaniu? Będziemy za chwileczkę omawiać. Usprawniono algorytm kolejkowania. No oczywiście usprawniono go po to, żeby był bardziej precyzyjny. Dodaliśmy funkcjonalności autoprovisioningu dla dwóch e, nowych producentów, dla Snoma oraz dla telefonu Gigaset. Uruchomiliśmy pocztę głosową w języku ukraińskim oraz standardowo poprawiliśmy znane nam błędy, które pojawiły się we wcze-, we wcześniejszych wydaniach firmware'u. Zacznijmy od początku. Sieciowanie dwa zero. To już było, czyli to, co do piętnastego maja dawały nam systemy Proxima i Libra pod względem funkcjonalności sieciowania. Mamy możliwość sieciowania do szesnastu systemów Proxima i Libra, czyli w sumie szesnaście systemów mogło tworzyć spójny plan numeracyjny wielooddziałowej firmy. W całym systemie sieciowanym mogliśmy wykonywać połączenia do szesnastu tysięcy użytkowników, czyli szesnaście tysięcy numerów wewnętrznych było w tym sieciowaniu synchronizowanych. Do dyspozycji mamy sześćdziesiąt trzy kanały sieciowania w jednej centrali, czyli z jednego systemu do pozostałych możemy wykonać sześćdziesiąt trzy połączenia wychodząco-przychodzące jednocześnie.
Bezpieczny protokół sieciowania przy pomocy szyfrowania, wobec tego niemożliwe jest dostęp do tego połączenia się z sieciowaniem. Prosta konfiguracja, bo tak naprawdę wymaga jedynie podania adresacji I P, numeru portu, modelu centrali, e, numeru seryjnego serwera e, Proxima bądź Libra oraz ustanowienia hasła do połączenia ze sobą pary urządzeń. Jednolity plan numeracyjny, czyli mogliśmy zdefiniować tak numerację wewnętrzną abonentów w serwerach Proxima i Libra, tych sieciowanych, aby bezkolizyjnie móc wykonywać połączenia pomiędzy tymi systemami. No i to, co najistotniejsze, nie trzeba było znać tej numeracji, przypisywać, wpisywać tej numeracji z wyniesionych systemów do poszczególnych serwerów Proxima i Libra. Tutaj automatycznie następuje synchronizacja numeracji abonentów wewnętrznych, czyli systemy między sobą wymieniają informacje o abonentach, którzy zostali zdefiniowani w, w ramach poszczególnego systemu. Zalety, jakie nosi za sobą sieciowanie? Przede wszystkim integralna, szybka komunikacja wewnętrzna pomiędzy systemami. Mogliśmy tworzyć grupy wspólne, wspólnego wywołania z abonentami z wyniesionych systemów, czyli w naszym systemie, nazwijmy go systemem A, mogliśmy do grupy wspólnego wywołania dopisać abonentów z pozostałych wyniesionych systemów. Otrzymywaliśmy sygnalizację zajętości na przyciskach B L F aparatów systemowych, I P, jak również na aparatach systemowych, zajętości abonentów z wyniesionych systemów, zsieciowanych systemów. No i oczywiście mogliśmy wykonywać połączenia miejskie przez wyniesione systemy, co szczególnie było, jest istotne w przypadku e, lokalizacji w różnych krajach. I tak, e, mając sieciowane systemy polski, nie wiem, e, bułgarski, e, grecki, włoski, możemy wykorzystać linie miejskie, które są podłączone do systemów właśnie w tych krajach, w tych wyniesionych systemach i poprzez ich wykorzystanie wykonywać połączenia, co zdecydowanie obniża koszty niż połączenie międzynarodowe.
To, co trzeba było wykonać, aby sieciowanie poszło sprawnie, to przede wszystkim w każdym systemie musi być zainstalowana karta VoIP. Ta karta VoIP może być współdzielona z normalnymi łączami S I P-owymi, czy to miejskimi, czy wewnętrznymi, czyli tutaj nie trzeba było żadne, nie trzeba żadnej dodatkowej karty VoIP do sieciowania. Oczywiście, aby skorzystać z sieciowania na wszystkich sieciowanych systemach, potrzebujemy licencję na kanały, czyli aby ustalić, ile połączeń wychodząco-przychodzących w danym systemie będziemy mogli zrealizować. Musimy mieć oczywiście połączenie internetowe pomiędzy tymi systemami, abyśmy swobodnie mogli się komunikować, czyli albo zestawione V P N-y, albo odpowiednio przekierowane porty na routerach. I to, co zawsze również powtarzam na szkoleniach, przygotowany plan dla sieciowanych systemów, przez co rozumiem utworzony jednolity plan numeracyjny, czyli tak, aby numeracja nie pokrywała nam się w tych sieciowanych systemach. Musimy znać oczywiście adresację I P i porty, poprzez które będziemy łączyli ze sobą te systemy. No i oczywiście musimy znać ar-, całą architekturę systemu, czyli tak naprawdę przygotować cały zestaw elementów, który później ułatwi nam konfigurację sieciowania. Tak to wyglądało do tej pory, czyli mogliśmy synchronizować tylko i wyłącznie numery wewnętrzne. No i tutaj po wprowadzeniu sieciowania mm, otrzymywaliśmy od Was sygnały dotyczące, że no, to jest troszeczkę za mało, klienci e, potrzebują troszkę bardziej zaawansowanych, oczekują troszkę bardziej zaawansowanych funkcjonalności, mają bardzo często wysokie wymagania, które ciężko jest zrealizować przy pomocy tej wersji sieciowania jeden zero. Myśmy jak najbardziej podjęli rękawice, stwierdziliśmy tak, to jest faktycznie istotne, żeby jeszcze bardziej usprawnić sieciowanie. Wprowadziliśmy sieciowanie wersji, podjęliśmy się prac nad sieciowaniem w wersji dwa zero i nie ukrywam, nie było to łatwe i trochę nam czasu zajęło. Musieliśmy przeanalizować wiele elementów, spotkaliśmy się z wieloma przeszkodami, które musieliśmy pokonać, ale ostatecznie od wczoraj Wprowadziliśmy do oferty firmware, który zawiera sieciowanie dwa zero. Co w tym sieciowaniu dwa zero dochodzi? A mianowicie oprócz synchronizacji numerów wewnętrznych abonentów mamy możliwość synchronizacji numerów schematów dzwonienia. Przypomnę, że mamy możliwość nadania numeru do schematu dzwonienia, co pozwala nam na przykład na przełączanie rozmów na schemat dzwonienia, który będzie szedł, e, który pozwoli na przyłączenie tej rozmowy, który zupełnie innym schematem e, kolejkowania grup, wspól-, e, grup wspólnego wywołania, które będą e, wywoływane, e, będzie realizowane. Kolejny element, mamy możliwość synchronizacji numerów grup wspólnego wywołania. To bardzo często podnosiliście Państwo w swoich informacjach przesyłanych do nas odnośnie sieciowania, a mianowicie wielokrotnie było tak, że trzeba było utworzyć w systemie A grupę wspólnego wywołania, w, w skład której wchodziły tylko i wyłącznie numery znajdujące się poza, poza tym systemem, czyli te znajdujące się w systemie sieciowanym. I to powodowało, że zajmowaliśmy dodatkowe zasoby, które tak naprawdę były potrzebne tylko i wyłącznie do przesłania całego połączenia do użytkowników w sieciowanym systemie, więc tu sieciowanie dwa zero pozwala nam skierować połączenie na grupę wspólnego wywołania w innym systemie, czyli ta grupa ma numer wybierczy i dzwoniąc na ten numer łączymy się z użytkownikami, którzy zostali zdefiniowani w tej grupie w wyniesionym systemie. W sieciowaniu dwa zero mamy możliwość przypisania do tablic M S N D D I nie tylko abonentów wewnętrznych sieciowanych, jak to było do tej pory. Teraz również mamy możliwość przypisania właśnie numerów schematów, numerów grup wspólnego wywołania. No i dodaliśmy nową funkcjonalność, a mianowicie mamy możliwość wywołania, przypisania numeru, przy pomocy którego wywołamy konkretny system, czyli System sieciowany B będzie miał numer na przykład siedem tysięcy. Jeżeli my z naszego systemu A podniesiemy słuchawkę, wybierzemy numer siedem tysięcy, wdzwonimy się do systemu B, gdzie otrzymamy sygnał, e, zgłoszenia i będziemy mogli wykonać połączenie, e, zgodnie z uprawnieniami, e, które zostały przypisane jako typ klasy ruchu. I to te wszystkie ustawienia w kwestii sieciowania dwa zero mają odzwierciedlenie w programie. I tak, przypomnę, w schemacie dzwonienia mamy możliwość przypisania numeru do schematu dzwonienia i przy pomocy tego numeru będzie można wdzwaniać się na ten, e, schemat dzwonienia z sieciowanych, e, serwerów, e, Proxima i Libra. W tablicach M S N D D I została zmieniona opcja dla typu odbiorcy dzwonienia z abonenta sieciowanego na numer sieciowany. I pod tym numerem sieciowanym możemy jako odbiorcę dzwonienia przypisać abonenta wewnętrznego, numer schematu dzwonienia bądź numer wybierczy grupy wspólnego wywołania. Podobnie w tablicy A C D, tutaj również w momencie, kiedy przyjdzie połączenie ze zdefiniowanego numeru bądź prefiksu z miasta, możemy połączenie skierować na typ odbiorcy dzwonienia numer sieciowany i jako ten numer sieciowany wskazać abonenta wewnętrznego, grupę wspólnego wywołania bądź schemat dzwonienia z wyniesionej, e, z sieciowanego, e, z tą, z tym systemem, e, centrali. No i w konfiguracji parametrów sieciowania do tej pory oprócz uruchomienia sieciowania, ustawienia karty, przy pomocy której będziemy łączyli się, e, z tym systemem, portu, pod którym to sieciowanie będzie dostępne, ustawienia parametrów odnośnie, e, odnośnie dostępu do konkretnego systemu, e, w modelu serwera P B X oprócz dotychczas dostępnych systemów Libra, Proxima i Proxima Plus pojawiła się, no, pojawił się nowy model serwera P B X, czyli Libra Redundancja. Przypomnę, że od zeszłego roku, e, mamy w ofercie system redundantny z redundancją zasilania i układu, e, sterowania. Traktujemy go przy sieciowaniu jako odrębny model serwera, e, P B X.
W pozostałych parametrach systemów sieciowania pojawia nam się numer wybierczy tego serwera, czyli mamy możliwość wskazania, pod jakim numerem z naszego systemu system, akurat tutaj Proxima stanowisko pięć, będzie dostępny, czyli wybierając numer siedem tysięcy dodzwonimy się do zsieciowanego systemu, który został tutaj zdefiniowany. Oprócz synchronizacji numerów abonentów wewnętrznych, które były dotychczas, pojawia nam się możliwość ustawienia synchronizacji numerów grup wspólnego wywołania oraz synchronizacja numerów schematów dzwonienia. Czyli to znowuż Państwo decydujecie, czy, czy bardziej klient decyduje, czy dla użytkowników mają być dostępne w sieciowanych systemach numery abonentów wewnętrznych lub i grup wspólnego wywołania lub i schematów dzwonienia. Także mamy tutaj pełną możliwość konfiguracji, co tak naprawdę, jakie, jakie numery pomiędzy sobą te systemy będą wymieniały, wymieniane, wymieniały, przepraszam. Mamy możliwość e, tutaj e, oczywiście ustawienia, że pomiędzy częścią systemów będzie pełna synchronizacja wszystkich numerów, a pomiędzy kolejnymi systemami na przykład będziemy synchronizować tylko grupę wspólnego wywołania albo tylko numery schematów dzwonienia. Także to wszystko w zależności od potrzeb klienta jest elastyczne i możliwe do ustawienia w systemach Platan, Proxima i Libra. Mała od strony wizualnej zmiana, natomiast dająca dużo większe możliwości przy rozbudowanych systemach. Kwestia elastyczności i możliwości, na które pozwala sieciowanie. Usprawnienie kolejkowania. A mianowicie do wczoraj nasze algorytmy kolejkowania pracowały w ten sposób, że w momencie, kiedy któryś z abonentów wewnętrznych miał wolną linię telefoniczną, a na tej grupie wspólnego wywołania, do której ten abonent należał, była ustawiona kolejka, to system automatycznie zerował statystyki, jeżeli chodzi o informowanie o przewidywanym czasie oczekiwania.
To ma swoje zalety, ale niestety też ma pewne wady. Powodowało to to, że na przykład po weekendzie, kiedy nie było ruchu telefonicznego, pojawiał się ten ruch, e, załóżmy w poniedziałek, przychodziło jednocześnie kilka, kilkanaście połączeń i wszyscy użytkownicy w tym momencie otrzymywali informację o pozycji w kolejce, o ile taka była ustawiona, i tu było wszystko w porządku, ale przewidywany czas, który ci użytkownicy dostawali, otrzymywali komunikat przewidywany czas oczekiwania poniżej minuty, ponieważ system do tej pory widział, że wszystkie linie są wolne, wobec tego kolejne połączenie nie powinno oczekiwać dłużej niż jedną minutę na połączenie. No i to szczególnie właśnie w przychodniach lekarskich powodowało, że niektórzy pacjenci dość mocno skarżyli się, że słyszą komunikat o przewidywanym czasie poniżej minuty, a czekają dużo, dużo dłuższy czas na odebranie przez osobę uprawnioną. W związku z tym zaczęliśmy rozważać różne algorytmy, które spowodują zwiększenie realności tego właśnie pierwszego uderzenia, jeżeli chodzi o połączenia. I w tym momencie system zapamiętuje szesnaście ostatnich próbek takiego połączenia i w momencie, kiedy następują kolejne połączenia, on podaje ten średni czas w zależności od ilości użytkowników, którzy czekają na kolejce na uzyskanie połączenia. Także w tej chwili funkcjonalność kolejkowania nie powinna już sprawiać kłopotów, szczególnie z informacją o przewidywanym czasie oczekiwania przy tym pierwszym boomie, który następuje przy połączeniach. Bardzo często, jeszcze raz o tym wspomnę, zdarzało się to w, przy, w przychodniach lekarskich w poniedziałki około godziny siódmej i ósmej rano, w zależności o której godzinie przychodnia rozpoczynała rejestrację pacjentów. Kolejnym elementem, który został wprowadzony, to dodanie provisioningu dla nowego producenta e, urządzeń VoIPowych. Może źle powiedziałem, bo on już nie jest taki nowy, ten producent, natomiast dla nas jako Platana, gdzie wspieramy funkcją provisioningu e, dla producenta Snom. Przypomnę, że funkcję provisioningu realizujemy na podstawie M A C adresu urządzenia i do Dotychczas realizowaliśmy to oczywiście dla wszystkich telefonów I P Platan, dla telefonów Yealinka. No i teraz dochodzą modele telefonów Snom. Mam tutaj na myśli modele D sto pięćdziesiąt, siedemset siedemnaście, siedemset trzydzieści pięć, D siedemset osiemdziesiąt pięć. To są modele telefonów nabiurkowych i systemy I P D E C T, M sto oraz M dziewięćset, czyli system wielobazowy. Przy tej okazji bardzo serdecznie chciałbym Państwa zaprosić za tydzień na spotkanie z cyklu Platanowe Czwartki, które poprowadzę razem z Przemkiem Paziewskim, odpowiedzialnym za rynki, za rynek polski i tutaj tej części Europy w firmie Snom. Tutaj Przemek zaprezentuje telefony Snoma, opowie o nich, jakie dają możliwości, jakie mają funkcjonalności. Tutaj myślę, że ciekawym elementem, który na pewno się pojawi, będą telefony dedykowane do hoteli z możliwością brandowania czy dodawania naklejek, które zindywidualizują ten telefon pod konkretny hotel. Przemek na pewno również opowie o telefonach, które świetnie sprawdzą się w branży medycznej, które wymagają specyficznego traktowania chemią medyczną. O tych, o tym wszystkim Przemek będzie opowiadał w przyszłym tygodniu. Jeszcze raz bardzo zachęcam do rejestracji i uczestnictwa w kolejnym naszym spotkaniu. Kolejny telefon, który dodaliśmy do provisioningu, to jest telefon nabiurkowy Gigaseta, Gigaset Pro Maxwell Basic. Kolejną nowością to jest wprowadzenie poczty głosowej w języku ukraińskim. Już jakiś czas temu wprowadziliśmy w oprogramowaniu wersję językową do konfiguracji systemu w języku ukraińskim. Teraz dodatkowo dokładamy komunikaty głosowe, które w tym języku system będzie wygłaszał. No i na koniec chciałbym jeszcze raz przypomnieć o naszym rozwiązaniu Platan S P E, czyli Single Pair Ethernet, Ethernet jednoparowy z możliwością zasilania P O E. Jeżeli ktoś z Państwa nie mógł uczestniczyć w ostatnim spotkaniu w prezentacji Platanowych Czwartków, gdzie to rozwiązanie było prezentowane. Przypomnę, jest to, są to urządzenia, jest to para urządzeń umożliwiająca nam przesyłanie sygnału eternetowego z zasilaniem do jednego kilometra. Może być stosowane do telefonów I P, jak również do innych urządzeń I P, jak kamera I P, sterowniki automatyki, które mają sygnał do przesłania poprzez sieć Ethernet. Chciałbym również przypomnieć o module redundancji w serwerze Libra. Przypomnę, redundancja zasilania, czyli mamy dwa odrębne układy zasilania dla e, modułu sterującego oraz redundancja sterowania, czyli dwa e, procesory pracujące równocześnie w gorącej rezerwie, czyli w momencie, kiedy jeden z procesorów traci zasilanie albo coś niedobrego dzieje się z komunikacją z tym procesorem, system automatycznie przełącza się na procesor rezerwowy i rozpoczyna swoją pracę. Czas uruchomienia bardzo szybki, bo to średnio około sześćdziesięciu sekund, jak wraca całe połączenie czy, czy, czy komunikacja w tym serwerze. Zachęcam do zapoznania się ze szczegółami. Jeżeli są pytania, proszę je kierować do opiekunów regionu, proszę kierować je do mnie. Będziemy je oczywiście, te informacje oczywiście przekazywać. Zachęcam również do udziału w naszych szkoleniach, szczególnie szkolenia zaawansowanego. Uczestnicy, którzy wzięli udział w naszym szkoleniu zaawansowanym, bardzo sobie chwalą to szkolenie. Bardzo mocny nacisk jest położony właśnie na komunikację I P, na zapoznanie się z różnymi aspektami, jeżeli chodzi o możliwości diagnostyczne VoIP-a. Dość realizujemy tutaj różne elementy, takie jak komunikację V P N-ową, realizujemy kwestie związane z V LAN-ami, diagnozujemy na tych V LAN-ach różnego typu awarie i sytuacje związane z VoIP-em. Wiem, że w najbliższym czasie będziemy gdzieś w okolicach Małopolski, Podkarpacia, także gdyby ktoś chciał dołączyć do tych szkoleń albo zgłasza swoje, chęć swojego uczestnictwa, jesteśmy gotowi przeprowadzić je również w formie wyjazdowej.
Proszę o zgłoszenia do opiekunów regionu. Czy są jakieś pytania? Pan Andrzej pyta, czy wystarczy zwykły upgrade starszych wersji Central do obecnego celu uzyskania omawianych funkcjonalności. Jeżeli chodzi o firmware dwa dwadzieścia cztery, czyli sieciowanie dwa zero i provisioning dla telefonów SNOM Gigaset, pocztę głosową dla, w języku ukraińskim, jak najbardziej wystarczy tylko i wyłącznie upgrade. To jest też, myślę, wielka zaleta Platana, że nie trzeba zaraz wymieniać pół systemu, aby skorzystać z nowych funkcjonalności, także wystarczy upgrade. Ten, wersja firmware'u na naszych serwerach pojawi się, myślę, za około dwa tygodnie. Natomiast jeżeli ktoś już potrzebuje, prośbę o udostępnienie tego firmware'u przekazać do opiekunów regionów. Opiekunowie regionu prześlą linka, skąd będzie można pobrać najnowszą wersję oprogramowania. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę przyjemnej pogody wiosenno-letniej i do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Jeszcze raz przypominam i zachęcam do rejestracji na kolejne wydarzenie Platanowe Czwartki, które odbędzie się dwudziestego trzeciego maja, również o godzinie dziesiątej. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.